Niedziela, 3 listopada, jesień w pełni. Postanowiłem trochę uporządkować mój ogródek. Od dawna się o to prosi. Rozsypać korę. Tak jak widać, jest sporo do zrobienia. To mój kącik kawowy. Tydzień temu mniej więcej go przebudowywałem, bo był trochę za krótki i padało mi na te moje meble. Dlatego przedłużyłem o jedną szybę. No i udało się trochę uprzątnąć, korę rozsypać. Przynajmniej wiem, ile jej brakuje.